O, teraz lepiej nagrywa się wreszcie, bo próbuję trzeci raz. Coś nie pykło, coś nie stykło. No, więc never give up, never give up. W każdym razie spotkałam sąsiadów po drodze w ogóle jeszcze. Tak idę, idę, nagrywam się. Tak patrzą. Dzień dobry! Ja mówię takie, dzień dobry. To jest, nie, mamy spoko sąsiadów. Ale o czym chcę w dzisiejszym filmie, bo to taka mała dygresja, trochę prywaty nie zaszkodzi. W dzisiejszym filmie <laughs> chciałabym porozmawiać z wami na temat tak zwanego sukcesu. Czym w ogóle jest ten sukces według mnie? I też o takiej sprawie, że wielu ludzi właśnie widzi ten twój cały sukces, jak już osiągniesz swoje zamierzone cele i tak dalej. Natomiast nie widzi tego, ile ciebie to kosztowało. Ile kosztowało to nieprzespanych nocy, stresu, walki z samym sobą, czyli walki z wymówkami, z lenistwem, z prokrastynacją, czyli z odjutrzaniem, czyli z odkładaniem na później. Wielu ludzi tego nie widzi. Ludzie widzą tylko to, co na powierzchni, a nie widzą tego, co było zanim ty osiągnąłeś czy osiągnęłaś ten tak zwany sukces. Zresztą dla każdego sukces jest czymś innym. Dla mnie sukcesem życiowym jest to, że ja żyję po swojemu, na swoich zasadach, że mam dobre relacje z samym sobą, samą sobą i z innymi ludźmi. I sukcesem jest też to, że jest u mnie przepływ, obfitość finansowa, w ogóle w szerokim ujęciu obfitość. No. Dobra, dobra. No, w szerokim ujęciu obfitość w każdym razie. Nie wiedziałam właśnie, że czy chcę przejechać, czy co. No, tak gościu nie wiedział, co chce zrobić. Ale powiem wam, że jest tak przyjemnie, super w ogóle, mega. Więc taki spacer dobrze mi zrobi się dotlenię, a przy okazji stwierdziłam, że wykorzystam to też na to, żeby się ponagrywać i jakieś ciekawe filmy nagrać. Więc tym jest dla mnie sukces, o czym powiedziałam. I to jest bardzo kwestia indywidualna, nie? Dla innego sukces będzie posiadanie rodziny i tak dalej.
Dla drugiego, nie wiem, zarobienie na przykład miliona. No. Dla mnie te wszystkie jakby sukcesem, jakby to jest dla mnie złożony proces bardzo, nie? Ale przede wszystkim życie na własnych zasadach, na własnych warunkach i bycie niezależnym finansowo, bycie niezależnym w ogóle od nikogo. To jest dla mnie sukcesem. Ogólnie, nie? No. To w sumie tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam z Krakowa, z mojej dzielnicy. Pa, pa. Dobra. Ale słuchajcie, jak fajnie świerszcze. Nie wiem, czy słychać te świerszcze. Nie słychać? Nie słychać.